No myjnie to ja wypierdolę tędy, tu w lewo. Mamy już wszystko, słuchajcie, rozładowane. Nie poszło źle, w godzinkę. Jedziemy teraz na myjnię. Michał się spisał, wszystko pozałatwiał, porozładowywał. Ja mówię, za to będzie mógł mi zrobić masaż, kurwa, pleców. Słuchajcie, on lubi to robić, bo robi to bardzo często, ma w tym wprawę.
Chodź masować.
Nie, ty mi będziesz masował pałkę. Za to, że ja tak nacofywałem. A ty sobie jeździłeś, chodziłeś spacerkiem, kuźwa. Się pierniczyłeś godzi- przez godzinę czasu. Słuchaj. Mm. Ale tu pięknie pachnie rybami. Terełe, terełe. No i tu następne rondo to właśnie piąte chyba. Jakbyśmy jechali cały czas prosto, to piąte. I tam na początku filmu, znaczy na początku, w połowie, nie wiem, które to wyjdzie minuta, pewnie kurwa czterdziesta. I tu wszystko te firmy, słuchajcie, zajmują się rybami, przetwórstwem, magazynowaniem, logistyką, czy czym tam jeszcze, ktokolwiek co chce. Ale ogólnie wszystko, co jest związane z rybami tutaj, niech będzie, powiem, w Boulogne. Boulogne, chyba trzeba będzie tak zacząć mówić. Tutaj w Boulogne, słuchajcie, to wszystko jest związane z rybami. Tutaj przed nami port, przeprawa promowa do Anglii, nieczynna, nie wiem czemu. Jak tam?
Bo...
O, tutaj ta przeprawa promowa. Ja pierdolę, jeszcze kolejka jest na myjnie. Ile? Jedno auto. Czemu on tam nie wjeżdża?
Tam stoi już.
Dobra, jesteśmy na myjni. Będziemy pomywać.
Pomywać Maćka ja.
Idziemy otworzyć drzwi, Michasiu?
Nie.
Chodź, nagramy, jak otwieramy drzwi.
To idź otwórz drzwi. Ja sobie siedzę.
Dobra. Ale że co, że jesteś homo sapiens sapiens? Patrzcie, oponki pomalowane. Wygląda teraz jak wyścigówka. Jedzie jak wyścigówka, to on musi wyglądać jak wyścigówka, nie? A z tamtej strony Michał przejechał po krawężniku i farba zeszła. I nie ma. Mewy nam tu pięknie ćwierkają o poranku. Mm. Żebyście wyczuli ten zapach. Jechać, bo chcę otworzyć drzwi. <laughs> Michała fura. Ulubiona. Całkiem przyjemny dzień nam się zapowiada. Szkocja. Dlaczego jarasz w środku przy tak pięknej pogodzie?
Paka umyta.
Dupa też.
Możemy odjeżdżać. Się okazało, że będziemy wyjeżdżać dopiero nad ranem, także mamy cały dzień, całą noc wolne, muszę chlać, chlać! Żartowałem. No może jedziemy nad morze zobaczyć.
Jedź po paletę, kurwa, debilu.
Jakie palety?
Mrożonkę odebrać.
A, no to po co my myliśmy? To zamarznie wszystko.
Co?
To zamarznie wszystko. Ja myślałem, że nie ma tej palety. A ty mi w ogóle nie przekazujesz żadnych informacji. Przygotuj się do przerwy, czas jazdy wynosi cztery piętnaście. Pakaj się. A gdzie po tą paletę? Mów, ja to wypikam.
Tak nie wiesz, że to jest.
Dlaczego żresz kurwa na sucho?
Weź to kurwa. Dobre, bo mięso z pieprzem to do chujości to ma.
Co? Ości ma?
Ale stoi po.
Ości ma?
No. Tyle.
Ja nie umiem jeść ryby z ościami, kurwa. Fuj. Przecież to filet ma być.
To delikatne tam gość przełknąć chyba.
A ty przełknąłeś? O, tutaj się cofańsko nawiązuje.
Twoja stara nawiązuje do mojego rapa.
Weź, mówiłem ci, żebyś tak nie mówił.
Dlaczego?
Bo to później nieładnie wygląda w filmie. O, widać, że Francja gra dzisiaj. Dzisiaj? My ostatnio też wieźliśmy flagi Polski do Francji. Niestety polska reprezentacja przegrała. Życie.
Wiesz coś powiem?
To jak mrożonkę, to my na mrożonkę musimy jechać.
No.
Tak?
No, a nie. Na świeżo. No, to na świeżo.
Nie, no my jedziemy po, tam, gdzie zawsze wozimy mrożonkę, tak?
Nie.
Nie tam, gdzie byliśmy rano? No to opowiadaj.
Na rondzie w lewo gdzieś tam.
Patrz, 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 ludzie, Francuzi. Słuchajcie, tak wyglądają Francuzi. Zupełnie z twarzy niepodobni do nikogo.
I znowu na tym rondzie się kręcimy. Jeszcze zrobimy sobie obwózkę po strefie. Ale szyba osrana, ja dziękuję. W prawo, lewo, szefie?
Prawo.
Za późno mi powiedziałeś. Już się nie mogę wygiąć teraz. A, te, a jedziemy tam na ten, nad jeziorko? Do portu?
Prawo.
W prawo?
Nie, jest prosto.
Dobra, ale to nie możesz tak mówić mi takie zmyłki, kurde, bo...
Mogę, kurwa. Przyjechał i pójdzie zabezpieczenie.
Tu by przyjechał mi wyjechał solówką i co ja bym zrobił?
No i wtedy byśmy byli zarobieni.
pięćset euro byśmy wzięli i koniec, nie? W prawo?
Prawo, no.
Prosto?
Tak.
A, jak nic nie mówisz, to znaczy, że prosto, jak na egzaminie, tak?
Tak. A co, wlejesz i chuj z tego będzie. W lewo po skosie. Prosto. Prosto po lewym skosie.
Czemu, no to jest znak stop, później w internetach będą mi gadać, że...
Mówię, że twój stary na szopiarce jeździ.
Zamknij ryja, kurwa.
<laughs>
Tylko szkoda, że cały dzień i całą noc będziemy stali z jedną paletą na agregacie, nie?
Się wyczepimy.
A no, faktycznie. No, bierzemy teraz mrożonkę. Tu.
Nie.
Jeszcze nie?
Nie. A tam gdzie ta Skoda cofa, to czekaj. W prawo.
Eee...
Człowieku, ja Polonię jak własne majtki znam.
Będę jeździł dwa lata, też będę znał.
Bez G P S-u napierdalam, kurwa. A chuj by się łamał, kurwa, na chuj.
Ej, co?
Ja otworzę drzwi, nie chcę sobie ściek.
O, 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 o. Uwaga, roztwarte drzwi. No kurwa mać!
Weź go na ten wyższy tryb jazdy.
Co tutaj ma być?
Tak.
A patrz, jak głupa pali te. Że niby tamten już wyjeżdża, a tamten ma w dupie. Nigdzie nie wyjeżdża.
A gdzie ma wyjeżdżać, jak mu się nie chce wyjeżdżać? A jak mu się nie chce wyjeżdżać, to po co ma wyjeżdżać? To, to nie wyjeżdża, bo jak nie wyjeżdża.
On myśli, że ja... Że ja nie wiem, że on pali głupa. Słuchajcie, odebraliśmy już tą paletkę jedną. A się Michał tam jeszcze chyba załatwia papiery, to ja odjadę w tym czasie. Pójdę zamknąć drzwi, jeśli on do tego czasu nie przyjdzie. Viva la France! Viva la, viva la, viva la. Jedna paleta. Widziałem. Widziałem, że pobiegł. <laughs> Co za menda. Masz pierdol! Szarpnął mnie kurwa za spodenki, chyba mi rozdarł dziwka.
Czyli Tigerów żeśmy wypili po drodze. Słuchajcie. Dajemy na on. Obsługa, szybka obsługa Thermo Kinga. Dajemy na on, tu mamy cztery przyciski odpowiedzialne za to, co się pokaże na wyświetlaczu. Bardzo prosta obsługa. Agregat jest teraz ustawiony na tryb przerywany, czyli jak schodzi, to się wyłącza. Teraz musimy poczekać, bo system się konfiguruje. Damy to na pewno na minus osiemnaście. Język polski. I tutaj mamy tak, nie, to jest tak, to jest nie. Dajemy na tak. Temperaturę mamy na minus dwa, więc dajemy set point. Nastawa. Zjeżdżamy na minus osiemnaście tym przyciskiem, który jest odpowiedzialny za minus. I dajemy OK. Komputer nastawia. Wyskakuje informacja, że nastawione jest na minus osiemnaście. Teraz jest jedenaście i siedem, a będzie minus osiemnaście. Za chwilę agregat odpali. I tu macie cztery przyciski. Pierwszy to set point, wskaźniki, czujniki, menu. I teraz diesel automatycznie się uruchamia. Tutaj znajduje się drukarka, z której możemy wydrukować temperaturę kilka dni do tyłu, jaka była, kiedy były otwierane drzwi. Słyszymy już, świece grzeją się. Komunikat, że uruchamianie diesla w toku. I chodzi. Słuchajcie, cała filozofia, nic tutaj nie ma takiego. O, zgasł. Za długo chodził i zgasł. Nic tutaj nie ma takiego trudnego w nastawianiu agregatu. Słuchajcie, to jest bardzo prosta sprawa. E, że tak powiem, e, nastawianie takiego agregatu to jest, e, jakby to powiedzieć, intuicyjne. O. Agregat nastawia się w sposób intuicyjny i jest bardzo prosty w obsłudze. Nawet ktoś, kto, kto nie zna się na agregatach, podejrzewam, żeby go ustawił, bo wiem, że była prośba o to, żeby pokazać, jak się ustawia taki agregat. Właśnie tak.